No dobrze Państwa, zatem przechodzimy do kolejnej części, czyli kolejny algorytm drugi, czyli usunięcie szumu pomiarowego sprzed rozpoczęcia właściwego pomiaru. Do tego będziemy, szanowni Państwo, wykorzystywali plik tekstowy i oczywiście zaimportujemy sobie poprzez import data, przez kreatora. Tym razem jednak nie będziemy generowali funkcji, ale wygenerujemy zmienne. I tutaj pierwsza rzecz, czyli najpierw wykorzystamy kreatora, wygenerujemy zmienną oraz pamiętajcie Państwo, że jeżeli generujemy zmienną, to ta zmienna przyjmuje nazwę pliku. Natomiast ja nie będę chciała się posługiwać tą nazwą pliku, ja sobie go, ją zmienię na przykład na zmienną o nazwie siła, po to, żeby było mi akurat wygodniej i żeby bardziej dla mnie dostosowane to było. Bardziej dostosowane było, jeżeli chodzi o, o nazwę. Więc tak, co jeszcze ja Państwu zrobię? Ja sobie wezmę, zrobię clear, wyczyszczę sobie tutaj moją pamięć workspace'a, bo nie potrzebuję już tego. Więc teraz prawym przyciskiem myszy import data. Mam ten kreator, który mam nadzieję, że jest Państwu dobrze znany. Teraz dam mu chwilę, żeby on mi tutaj wczytał wszystkie moje zmienne. No i co zrobię? Nie interesuje mnie za bardzo pierwsza ani trzecia kolumna, interesuje mnie druga kolumna, więc najpierw po pierwsze zmienię na output type jako numeric matrix, a po drugie zrobię sobie w taki sposób zakres, czyli wezmę od B jedenaście do B, nie zmienię numeru. Jeżeli Państwo się wykasuje, na przykład ta druga część, tak, czy macie B jedenaście i tyle, no to trochę, trochę średnio, więc dobrze jest, jeżeli Państwo się wykasuje, to ja sobie w taki sposób robię, że zaznaczam dwukropkiem, zjeżdżam normalnie kursorem na sam dół i z shiftem, trzymając shifta, zaznaczam także ostatnią wartość. To jest najszybszy sposób wczytania wszystkiej, całej kolumny, wszystkich wartości, które chcemy. No i teraz tak, jak wezmę tu rozwinę, to mogę albo wyimportować dane, albo wygenerować skrypt, live script bądź funkcję. Mnie interesuje import danych, więc mogę równie dobrze albo rozwinąć i wziąć import data, albo kliknąć na ten ptaszek zielony i zaimportuje mi dane. Teraz, co jest dla mnie ważne, i tu jest, szanowni Państwo, ważne, to jest bardzo ważne, ja wzięłam sobie, wyczyściłam te dane z Workspace'a, natomiast teraz ja to usuwam. Dlaczego? Dlatego, że jak tego nie usunę, to będzie mi czyściło mojego Workspace'a za każdym razem, kiedy będę kompilowała program. A pamiętajcie Państwo, że ja te dane zaimportowałam ręcznie. Więc żeby pozbyć się ewentualnych problemów, usuwam moje funkcje clear C L C. Przeważnie clear C L C wpisuję w command window, a nie w kodzie.
Więc tak też będziemy od, od następnego punktu robili, żeby nie wpisywać tego clear C L C w kodzie, tylko właśnie w command window. Więc pierwsze co zrobię? Zrobię tak, że wezmę nazwę plik moją D L sto P L sto dwadzieścia osiem po to, żeby może być plik, może być siła dowolna, zmienna. Po to, żeby łatwiej nam się po prostu pracowało, a nie na tej długiej, długiej nazwie. Więc teraz tak, szanowni Państwo, wejdę sobie w moją zmienną i sprawdzę, co tutaj można na niej zrobić i w jaki sposób można tutaj zadziałać. Więc podejrzę sobie, co my tu chcemy, żeby Państwo usunąć. Chcemy usunąć te początkowe wartości. Ja wezmę sobie insert i rectangle i zaznaczę to, co chcę usunąć. Koniecznie chcę usunąć te początkowe wartości oraz koniecznie chcę usunąć, znaczy opcjonalnie, jeżeli się uda, to też usunąć te dalsze wartości. Teraz odznaczę sobie w Tools Edit Plot, ponieważ Edit Plot pozwala mi właśnie rysowanie tych strzałek, prostokątów i tak dalej. Natomiast jak zobaczycie sobie Państwo tę wartość tutaj, tak, czy zobaczymy sobie wartości, które, które ma tutaj, no tak, dobra, czyli Edit Plot musimy odblokować. E, czyli Państwo wiecie, że chcę na przykład to usunąć, tą część i chcę usunąć tą część, więc ja teraz usunę prostokąty po to, żeby móc przybliżyć te wykresy, żeby móc je przybliżyć i żeby móc sprawdzić te wartości. Ja już wiem, jaką funkcję stosujemy i jaką metodę stosujemy, natomiast chcę to Państwu jeszcze pokazać. Czyli wezmę w jakimś dowolnym miejscu i to jest mój wiersz pięćset osiemdziesiąty. Teraz wezmę kolejny punkt pomiarowy, pięćset osiemdziesiąty pierwszy. I zobaczcie Państwo, jak jest niewielka różnica pomiędzy kolejnymi wierszami, tak? Czyli jak, znacz, jak mały jest ten przedział pomiarowy. Co to w ogóle jest za wykres? Zresztą Państwo wykres siły dla poruszającej się płetwy. Ona akurat miała długość dziesięć centymetrów, dosyć wolna, najwolniejsza prędkość, która, dla której jest podana. No i załóżmy, że chcę na przykład zrobić pomiary średnie, na przykład czy średnią, czy odchylenie standardowe i tym podobne, więc ten szum przed rozpoczęciem pomiaru, on mi nie jest potrzebny w zupełności. On będzie tylko wprowadzał dodatkowe, dodatkowe jakby niepewność pomiarów, więc jeżeli nie chcemy tego mieć, to dobrze jest usunąć te szumy właśnie z początku i z końca. I do czego ja Państwa zmierzam? Teraz zmierzam do tego, że chciałabym sprawdzić kolejne na tych dużych wartościach. Tak? Czyli akurat to mam tysiąc trzydziesty trzeci wiersz, lecę w dół. To jest tysiąc trzydziesty piąty, a gdzie mamy tysiąc trzydziesty czwarty? Tutaj.
Dobra, tutaj nie za duża jest zmiana, bo też się zdarzają takie niewielkie zmiany, ale zobaczcie, że pomiędzy tysiąc trzydziestym czwartym a tysiąc trzydziestym piątym już jest spora zmiana, jeżeli chodzi o różnice w tych wartościach, a pomiędzy tysiąc trzydziestym piątym a tysiąc trzydziestym szóstym znowu jest kolejna zmiana. Więc ja bym też Państwu zaproponowała sprawdzenie różnic, czyli odjęłabym od drugiego wiersza pierwszy wiersz, od trzeciego drugi i tak dalej, aż do końca, po to, żeby sprawdzić, w jaki sposób te różnice się rozkładają. Z tym, że wszędzie zastosowałabym A B S, czyli wartość bezwzględną. Nie pracowałabym w ogóle na wartościach ujemnych. Bym zastosowała wszędzie, czy to w tej odejmowaniu, tak, czy tej różnicy, czy w ustalaniu progu, sprawdzałabym różnicę. E, więc tak bym najpierw zastosowała, czy sprawdziła różnicę, później bym obliczyła średnią z tej różnicy i to średnia różnicy byłoby próg. Tylko że pamiętajcie Państwo, że zarówno odejmowanie kolejnych naszych wierszy będę robiła jako wartość bezwzględną, przez to, że tutaj mamy także wartości ujemne, a ja chcę tylko wejść na wartość dodatnie. E, a po drugie chcę także, żeby nawet jeżeli moje różnice będą ujemne, to tak, żeby były traktowane jako dodatnie, po to, żeby łatwiej nam się ustalało ten próg. Obliczymy sobie średnią, no i później już będzie, e, będziemy myśleć, co dalej. Więc co też, jak Państwo zrobimy? Ano zrobimy tak, że tak jak mówiłam, odejmie, będziemy odejmowali, e, nasze elementy. Czyli najpierw co muszę zrobić? Muszę mieć rozmiar, czyli rozmiar plik równa się size z plik. Ponownie będziemy, nas interesują wiersze, czyli jeżeli wiersze, to muszę zastosować pierwszy wiersz, pierwszą kolumnę w mojej zmiennej rozmiar plik. Pamiętajcie Państwo, ja tutaj stosuję akurat run section i robię tylko i wyłącznie na tej sekcji pracy. Nie robię na innych, tylko na tej i wyłącznie sekcji, e, dzięki czemu nie kompiluje mi się cały program i też to działa szybciej. Więc tylko pamiętajcie, że tutaj muszę mieć kursor i wtedy run section. No dobra, to wtedy od for i równego jeden do rozmiar plik jeden, jeden minus jeden, ponieważ pamiętajcie Państwo, że musimy mieć o jed-, o jeden mniej element niż powinien, niż normalnie. No i teraz zrobię sobie zmienną różnica, różnica i mam zapisywać normalnie do mojego, do mojego i tego elementu, do i tego wiersza. No i co robię? Wezmę najpierw mm, plik i plus jeden, pierwsza kolumna, odejmij plik i przecinek jeden, czyli odejmij Następny od aktualnego. Tak jak Państwu mówiłam, mamy aktualnie y, wartości bez A B S, więc bez wartości bezwzględnej. Przed każdym tutaj plikiem dodam sobie A B S i wrzucę to w nawias, czyli A B S plik. Otwórz nawias plik, wrzucam nawias na koniec i także A B S nawias plik i przed średnikiem wrzucam nawias. Więc teraz puszczę sobie znowu run section ponownie. E, wiem jaka, teraz akurat wiem, jaka będzie, będzie rozmiar mojej różnicy, ponieważ będzie o jeden mniejszy, więc mogłabym na przykład utworzyć sobie zmienną różnica. Ponieważ dlaczego wiem, że będzie jeden mniejszy? Dlatego, że tutaj odejmuję od wiersz od całkowitego rozmiaru jeden, więc wiem, że tu mogę sobie zrobić rozmiar plik jeden, jeden minus jeden, jeden wiersz równa się A B S. To spowoduje, że znowu nie będzie im tutaj działać i nie będzie im tutaj, nie będę miała problemu z tym, że będzie mi wyświetlało się rozszerzenie. Więc jeżeli chcemy, żeby nie wyświetlało nam się rozszerzenie, to możemy utworzyć naszą zmienną z takim rozmiarem, jaki wiem, ponieważ wiem, że tutaj będę miała o jeden mniej niż faktyczny rozmiar mojego oryginalnego pliku. Więc podałam mu, weź mi te dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć wierszy, odejmij jedynkę, czyli będzie dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt osiem wierszy, jedną kolumnę i wypełnij ją jedynkami. I wtedy już tutaj zrobiło mi różnicę. Więc jeszcze teraz do zmiennej różnica zapiszę, że różnica się równa A B S z różnicy, czyli dokładnie powiem mu, weź mi te wszystkie wartości zmień na, na wartości bezwzględne. No i podejrzymy, jak to, szanowni Państwo, działa, jak to będzie wyglądać. Czyli wchodzę w zmienną różnica, zaznaczam pierwszą kolumnę i idę do, generuję plota. I zobaczcie Państwo, jak ta różnica wygląda. Tutaj mam jakieś bardzo niewielkie wartości. Tak, to są nasze kolejne numery wierszy. Tu mam bardzo niewielkie wartości. Tu mam też niewielkie wartości. I co będzie najprościej mi zrobić? Muszę ustalić jakiś próg. I ja się liczę z tym, że może mi usunąć pewne wartości, które w teorii są prawidłowe. Więc dla mnie najprościej będzie ustalić sobie wartość średniej. To będzie moim zdaniem najprostszy sposób, żeby najprostszy sposób, żeby w ogóle jakoś ten próg ustalić. Więc zróbmy sobie w takim razie różnica A B S, średnia, średnia różnica równa się funkcja min z różnicy. I na specjalnie średnika po to, żeby podejrzeć, jaka wartość tutaj mi wyskoczy.
Mhm. A, dobra, przepraszam, zrobiłam literówkę. I tu mam wartość zero przecinek zero pięć dziewięć osiem, więc wejdę sobie jeszcze raz na mój wykres. Wejdę sobie jeszcze raz i znajdę tą wartość zero przecinek zero pięć dziewięć osiem. To za dużo. No to załóżmy, że tutaj gdzieś tak, nie tutaj, bardziej tutaj. Dobra. Widzicie Państwo, że usuniemy, tak, czyli tutaj, no załóżmy, że gdzieś tutaj, troszkę niżej. Więc ja wezmę, zrobię insert, linię gdzieś na tej poziomie. Tak, liczę się z tym. Liczę się z tym, że tutaj usunę też część pomiarów, tak? Liczę się z tym. Mogłabym też na przykład zastosować, że jakiś tam procent na przykład, tak? Mojej e, wartości na przykład, czy wezmę sobie na przykład pięćdziesiąt procent wartości różnicy. Też mogłabym sobie takie coś przyjąć, że weź mi pięćdziesiąt procent wartości różnicy albo siedemdziesiąt procent wartości tej mojej, przepraszam, średniej. Też mogę takie coś przyjąć, że mój próg to będzie siedemdziesiąt procent wartości, żeby pozbyć się jakby, jakby najwięcej tych wartości faktycznych wziąć, chociaż to też spowoduje, że wygładzi mi się ta, ten mój wykres, więc to też nie będzie z dużą, z dużym tutaj problemem dla, dla naszego, dla naszych pomiarów, ale mogę zrobić sobie na przykład próg, próg plik, albo wiecie co, zrobię próg po prostu bez kombinowania z nazwami, równa się zero przecinek siedem razy średnia różnica. Też nie dam średnika, żeby podejrzeć od razu jaka, jaka wartość jest. To różnica to jest zero przecinek zero dziewiętnaście. Więc tak zakładam i tak część mi rzeczy odejmie i tak mi część tutaj odejmie. Natomiast ważne jest to, że on mi też wykładzie ten wykres i co mi zrobi? I zrobi mi to, szanowni Państwo, że nie będę miała tych szumów z przodu i z końca. Ta wartość zero przecinek siedem, czy ta wartość damy zero przecinek sześć, czy zero przecinek osiem, już zależy od nas, w zależności od tego, jak duża jest, jak duży jest rozstrzał pomiędzy tym, co tutaj widzimy, tak, czyli pomiędzy tym, a tymi pozostałymi wartościami, tak. Jeżeli ten rozstrzał jest niewielki, no to wtedy wiadomo, że ten próg będzie, będzie większy. Jeżeli rozstrzał jest większy, jak w naszym przypadku, to ten próg możemy dać nawet, myślę, że spokojnie jeszcze mniejszy, przed zero przecinek sześć.
Więc proszę Państwo, robimy dokładnie to samo, czyli jakby tutaj już algorytm aktualnie się nie zmienia, czyli najpierw sprawdzamy, e, najpierw sprawdzamy, ro-, czy rozmiar już mamy sprawdzony, więc nie musimy sprawdzać rozmiaru, czyli robimy zmienną pomocniczą, na przykład licznik, e, zmienną pomocniczą licznik, następnie mm, jak już mamy zmienną pomocniczą licznik, to wówczas wykonujemy pętlę for dla wszystkich tych naszych elementów. E, I tutaj próg będzie, dla, próg będzie założony, że wartości muszą być większe lub równe naszemu progowi, tak? Naszemu progowi. Czyli najpierw dla wszystkich wartości, czyli pętlę for i następnie instrukcję if, w której gwarantujemy, że nasz plik musi być większy lub równy, czy większy równy od naszego progu. Czyli od for i równego jeden do rozmiar plik. I teraz tutaj powinno się Państwo zapalić, że nie zrobiłam zmiany licznik, czyli licznik równa się, w tym przypadku jeden zrobię. Znowu możemy ustrzec się, e, i wykonać tą część pracy, tak, czyli utworzyć sobie pętlę, e, pętlę for, instrukcję if i wypełnić jedynkami. Możemy, to na pewno też spowoduje, że będzie szybciej działało. Natomiast ja już to pominę, Państwo już wiecie, jak to robić, czyli plik i przecinek jeden ma być większa, równa od progu. I jeżeli jest, to wówczas moja zmienna plik, plik poprawiony, licznik przecinek jeden równa się plik i przecinek jeden. To już słowa i tutaj daję, zrobię licznik równa się licznik plus jeden. Jaki to może być, szanowni Państwo, problem? Błąd? Taki, że tutaj zrobicie i. Tak, to może być główny problem, że tutaj zrobicie i, a na przykład tutaj zrobicie licznik. To jest może być główny problem, czyli pamiętajcie, że po lewej stronie ta zmienna, jeżeli chcemy usunąć wartości, to będzie na pewno mniejsza, więc musimy zastosować zmienną pomocniczą, a ta po prawej stronie będzie na pewno większa. I teraz zobaczcie Państwo, tutaj przypisałam wartość zmiennej licznik naszej pomocniczej wartości jeden, dlatego dałam ją po przypisaniu, czyli teraz pierwszy element będzie miał wartość jeden, następnie ma zwiększyć dwa, sprawdzić mi, czy jest, jest ten próg faktycznie zwiększony, tutaj wpisujemy do dwójki i tak dalej, i tak dalej. Więc zróbmy run section i plik poprawiony, sprawdźmy, jak to będzie nam działać. Wiecie co, zróbmy tak, plot, plik, hold on, mm, plot, plik poprawiony.
Hold off. Dobra. I teraz, szanowni Państwo, wyszedł mój błąd. Wiecie dlaczego? Zobaczcie, co się stało. Usunęło nam połowę. Dlaczego? Dlatego, że tutaj musi być nie plik, tylko próg, yy, przepraszam, różnica. Przepraszam, to je, ja się tutaj zapędziłam, to musi być różnica, a nie plik. Więc jeszcze raz to zróbmy. Eee, odejmijmy jeden. I to samo, szanowni Państwo, plot plik, hold on, plik poprawiony i hold off. Mogłam to zrobić jak najbardziej tutaj w tym w tej części. O, teraz jest ok. Dlaczego, szanowni Państwo? Ano dlatego, że wziąłem tylko wartości dodatnie, więc, a ja chciałam, a ja to wszystko robiłam dla e, różnicy, a nie dla, zrobiłam wszystko dla różnicy, a nie dla, e, a nie dla pliku, więc dlatego musiałam tutaj ustawić różnicę. Widzicie, że ten próg, te, te końcówki mi nie usunęło, więc jeżeli chcę usunąć te końcówki, to zwiększyłam mój tutaj próg jako zero przecinek osiem i zaraz sprawdzę, czy mi to też poprawi. Dobra, więc żeby tego już po raz kolejny nie robić tego w Command Window, to faktycznie zrobię tutaj wykres plot od plik, hold on, plot od plik poprawiony, hold off, przepraszam, nie tak, hold off. Pamiętajcie Państwo, że przy tym hold onie trzeba zrobić hold off, bo jak nie, to każdy wykres będzie Wam się przyklejał do tego samego wykresu. Dobra, ewidentnie tutaj nie chcę mi tego usunąć tej końcówki, więc stwierdzam, dobra, no jakby tutaj widzicie, te różnice muszą być naprawdę niewielkie, a że dosyć duże, żeby jednak tutaj były większe od naszego, naszego tutaj początku, naszej różnicy. Dobra, proszę Państwa, w kolejnym filmie zapraszam Was do kolejnego materiału dotyczącego tym razem znacznie odstających wartości od pozostałych.